Witam Cię bardzo serdecznie. W tym filmie dostaniesz odpowiedzi na pytania, co to są ćwiartki układów współrzędnych, czym jest czwartak, jakie są wzory na azymuty w poszczególnych ćwiartkach. Podamy też dwa przykłady obliczeń oraz na końcu wykonamy kontrolę jednego azymutu. Po tych zajęciach powinieneś umieć obliczyć azymut dla każdej ćwiartki oraz wykonać kontrolę obliczeń. Jeżeli film będzie dla Ciebie pomocny, proszę Cię o łapkę w górę, żebym dalej mógł rozwijać swój kanał, a także miał więcej motywacji do pracy i tworzenia nowych filmów. Zacznijmy od narysowania układu współrzędnych płaskich prostokątnych tworzonego przez dwie osie, oś Y oraz oś X. Narysujmy sobie teraz dwa punkty o znanych współrzędnych, punkt A oraz punkt B. Będą miały one odpowiednio współrzędne XA, YA, XB oraz YB. Długość między tymi punktami nazwiemy sobie jako DAB. Z punktu A narysujmy sobie linię prostą, równoległą do osi X, która będzie wyznaczała północ. Kąt zawarty między północą w kierunku ruchu wskazówek zegara do naszego boku AB będziemy nazywali azymutem boku AB, czyli azymut AB. Ta długość to będzie delta YAB, natomiast długość równoległa do osi X to długość delta XAB oznaczająca przyrost współrzędnych. Tu zaznaczmy kąt prosty. Zauważmy, że stworzyliśmy teraz trójkąt prostokątny, którego boki będą tworzone przez delta YAB, delta XAB oraz długość AB. Z zależności trygonometrycznych w trójkącie prostokątnym możemy stwierdzić, że tangens azymutu boku AB będzie to stosunek boku naprzeciwko, czyli delta YAB w stosunku do boku, czyli drugiej przyprostokątnej delta XAB. Żeby obliczyć wartość azymutu AB, musimy posilić się funkcją arcus tangens, czyli tangens do minus pierwszej, która zawsze będzie dodatnia z racji tego, że azymuty będą liczone od 0 do 400 zawsze na plusie. Narysujmy sobie ponownie układ współrzędnych płaskich prostokątnych, tym razem skupiając się na ćwiartkach układu. Podpiszmy sobie pierwszą ćwiartkę, drugą, trzecią oraz czwartą ćwiartkę układu. Wartości kątowe w tych ćwiartkach to od 0 do 100 gradów pierwszej, od 100 do 200 gradów drugiej, od 200 do 300 w trzeciej i od 300 do 400 w czwartej. Na osiach wartości to 0, 100, 200, 300 i 400 gradów ponownie w zerze. Narysujmy sobie teraz przykładowe ramię wodzące.
Wartość tego kąta, nazwanego grecką literą alfabetą phi, będziemy nazywali czwartakiem. Czwartak jest to kąt, którego wartość wyjdzie nam po obliczeniu tangensa do minus pierwszej. Natomiast nie jest to jeszcze nasz azymut. Nasz azymut może leżeć w czterech ćwiartkach. Zauważcie, czwartaki są w czterech ćwiartkach. Od czego to będzie zależało? Od znaków naszych przyrostów. Zauważmy, że w pierwszej ćwiartce wartości x-owe są dodatnie oraz w czwartej tak samo. Więc w pierwszej ćwiartce wartości x są dodatnie. Wartości naszych y zauważmy, że też są dodatnie. Czyli pierwsza ćwiartka to delta x, delta y dodatnie, czyli x, y dodatnie. Druga ćwiartka to x ujemne, natomiast y znowu dodatnie. Trzecia ćwiartka to x oraz y ujemne. Czwarta ćwiartka to x dodatnie, natomiast y ujemne. Skupmy się teraz na azymutach. Azymut to kąt zawarty między północą a naszym ramieniem wodzącym. Zauważmy, że w pierwszej ćwiartce on jest równy czwartakowi. W drugiej ćwiartce sięga tutaj ramienia, czyli ma 200 gradów minus nasz czwartak. A więc tak, pierwsza ćwiartka to azymut równy czwartakowi. Druga to azymut równy 200 gradom, czyli kątowi półpełnemu minus nasz czwartak. W trzeciej ćwiartce natomiast azymut będzie równy 200 gradom plus czwartak, czyli azymut równa się 200 gradów plus czwartak. Natomiast w czwartej ćwiartce zauważmy, że nasz azymut to prawie kąt pełny, czyli 400 gradów minus czwartak, czyli azymut równy 400 gradów minus czwartak. A więc zobaczcie, pierwsza ćwiartka to azymut równy czwartakowi, druga to 200 minus czwartak, trzecia 200 plus czwartak i czwarta 400 gradów minus nasz czwartak. Policzmy sobie teraz jeden przykład. Aby obliczyć azymut linii AB, musimy obliczyć przyrosty współrzędnych między punktami A i B. Żeby to zrobić, musimy policzyć przyrost na x i na y. Odejmujemy od dalszego punktu, czyli od punktu B, współrzędne x-owe punktu A. Wyjdzie nam 200 metrów. Delta YAB, czyli współrzędna dalsza punktu B 400 minus 200, także wyjdzie nam 200 metrów. Teraz sprawdźmy, w której ćwiartce będzie leżał nasz czwartak. Obie wartości są dodatnie, więc będzie to pierwsza ćwiartka. A wzór na azymut w pierwszej ćwiartce równa jest czwartakowi. Tangens azymutu AB będzie to stosunek przyrostu y do przyrostu x. W tym przypadku wyjdzie nam 200 przez 200, czyli 1. Tangens do minus pierwszej, czyli arcus tangens naszej wartości 1, to 50 gradów, czyli kąt półprosty. Sprawdźmy teraz na kalkulatorze. Shift, tangens do minus pierwszej z jedynki. Kalkulator mam ustawiony na grady. Równy jest 50 gradom. Policzmy sobie teraz drugi przykład. Tym razem współrzędne będą troszeczkę bardziej skomplikowane. Będą to współrzędne w układzie 2000. Obliczmy sobie delta x, czyli x punktu B minus x punktu A i w tym przypadku wyjdzie nam minus 93,09 metra. Delta YAB, czyli y punktu B minus y punktu A i w tym przypadku wyjdzie nam minus 21,58 metra. Teraz zobaczmy, jak będzie wyglądał tangens naszego azymutu, czytaj czwartaka, czyli delta y dzielona przez delta x. Zbadajmy teraz ćwiartkę. Zauważmy, że delta x i delta y są ujemne, czyli będzie to trzecia ćwiartka. W trzeciej ćwiartce nasz wzór to 200 gradów plus czwartak. A więc obliczmy sobie teraz tangens azymutu. Czyli to będzie minus 21,58 dzielone przez minus 93,09. Ok. I ja sobie tutaj zapiszę wynik, to jest plus 0,23181867. I teraz tangens do minus pierwszej z mojej wartości, czyli plus 0,23181867 równy jest w moim przypadku 14,5019 grada. Pamiętajmy o jednostkach. Także zauważmy, że to jest wartość naszego czwartaka, a wartość naszego azymutu to 200 gradów plus nasz czwartak, czyli plus 14,5019 grada. Czyli wartość naszego azymutu ostatecznie to 214,5019 grada, ponieważ azymut znajduje się w trzeciej ćwiartce. Będziemy teraz liczyć kontrolę azymutu. Kontrola azymutu polega na obliczeniu wartości azymutu powiększonego o 50 gradów. Wzór jest następujący. Tangens azymutu plus 50 gradów równy jest delta XAB plus delta YAB dzielone przez delta XAB minus delta YAB.
Będziemy obliczać kontrolę azymutu 214, 50, 19. Przyrosty delta x to minus 93,09 i przyrosty na y to minus 21,58. Czyli nasz azymut poprzedni to było 214,50, 19 grada. Sprawdźmy, czy tyle nam wyjdzie po wykonaniu kontroli. Do wzoru tangens azymutu plus 50 gradów przepiszmy wartości przyrostów delta XAB oraz delta YAB zgodnie ze wzorem. Teraz będziemy musieli zbadać znaki. Żeby to zrobić, będziemy musieli potraktować nasz licznik jako zwykłą deltę Y, jak w przypadku liczenia azymutów, natomiast mianownik jako deltę X. Zbadajmy teraz znaki. Zauważmy, że minus 93,09 plus minus 21,58 będzie na minusie i minus 23,09 plus 21,58 będzie na minusie, czyli będzie to trzecia ćwiartka. W trzeciej ćwiartce nasz wzór to 200 gradów plus wartość naszego czwartaka. Będziemy teraz musieli obliczyć wartość naszego czwartaka. W tym celu będziemy obliczali tangens do minus pierwszej, czyli arcus tangens. Do tego będziemy musieli posłużyć się naszym kalkulatorem. A więc wpiszmy do kalkulatora nasze działanie, czyli tangens do minus pierwszej z minus 93,09 minus 21,58 dzielone na minus 93,09 plus 21,58. Wyjdzie nam 64,50 i po zaokrągleniu 19. Wpiszmy sobie teraz tą wartość. 64 grady, 50 centygradów i 19 centymiligradów. Zauważmy, że mamy trzecią ćwiartkę, czyli tak naprawdę wartość naszego azymutu powiększonego o 50 gradów nie będzie 64, tylko 200 gradów plus 64, 50, 19. Czyli w ostateczności 264,50, 19 grada. Natomiast jest to wartość azymutu powiększonego 50 gradów. Stąd wynika, że nasz azymut równy jest 264,50, 19 grada minus 50 gradów, czyli 214,50, 19 grada. Zauważmy, że ta wartość jest równa naszej wartości tutaj.